Na program zaprasza Województwo Łódzkie. Istnieją dwie wersje pochodzenia nazwy miasta na terenie, którego się znajdujemy. Pierwsza wywodzi je od plemienia Łęczan, które zamieszkiwało te tereny jeszcze przed powstaniem państwa polskiego. Druga odnosi się do cech charakterystycznych terenu terenu błotnistego i podmokłego w języku staropolskim. Takie tereny nazywano Ługami bądź Łęgami i już chyba państwo nie mają żadnych wątpliwości na terenie, którego miasta się znajdujemy. No to lecimy. Łęczyca. Miasto w północnej części województwa łódzkiego na pograniczu Niziny Mazowieckiej i Niziny Wielkopolskiej. Na powierzchni niespełna 9 km kwadratowych mieszka tu niewiele ponad 14 tysięcy mieszkańców. Mieszkańców dumnych, bo to przecież Królewskie Miasto. Krzyżowały się szlaki handlowe prowadzące z północy na południe, z zachodu na wschód, i właściwie Łęczyca była takim jedynym miejscem dobrym do przeprawy przez bagna, przez Pradolinę Warszawsko-Berlińską, i to było takie strategiczne miejsce że wówczas Łęczyca znajdowała się tu, na terenach dzisiejszej wsi Tum. Gród Łęczycki, tak zwana Szwedzka Góra, powstał pomiędzy VI a VII wiekiem. To tu Bolesław Krzywousty ukrywał się podczas bratobójczej wojny domowej. O władzę w kraju. Tutaj walczył ze swoim bratem Zbigniewem. Tutaj był ten czas, kiedy nastąpiło przede wszystkim wzmocnienie obronne tego groziska. W 1138 roku po śmierci tego kraj został podzielony na dzielnicę Łęczyca, przypadła wówczas Kazimierzowi Sprawiedliwemu. Rozkwit regionu trwa. Inicjatorką jej budowy była prawdopodobnie Salomea. Bo to żonie Kazimierza Sprawiedliwego zawdzięczamy tę perłę architektury romańskiej, czyli archi w Tumie. Obiekt był wielokrotnie niszczony i odbudowywany, a plan trójnawowej bazyliki o dwuwieżowej części zachodniej nawiązuje do nieistniejącej katedry wawelskiej z czasów Władysława Hermana. Dziś to najwspanialszy zachowany przykład budownictwa sakralnego doby romańskiej w Polsce. Aż nieprawdopodobne, jakie możliwości techniczne mieli budowlańcy w tamtych czasach no, z przepięknym portalem. No, jeżeli. I ilość turystów, która tam odwiedza i to jest naprawdę obiekt z zainteresowaniem ogromnym. Są już czynione rozmowy, przygotowanie do tego, że Łęczycka Archikolegiata wejdzie na listę prezydencką także jako najważniejszy obiekt o wartości krajowej, narodowej w Polsce. Rozbicia dzielnicowego Łęczyca pełniła rolę nieformalnej stolicy podzielonego kraju. To tu odbywały się zjazdy władców i synody kościelne w 1352 roku. Miasto wraca do korony, ale już w nowym, dziś dobrze znanym miejscu. To królewski dowód na królewskie pochodzenie miasta. Nasz zamek został wybudowany w XIV wieku. Przez króla Kazimierza Wielkiego, a właściwie za pieniądze pochodzące z kasy królewskiej. Jako, że te pieniądze pochodziły z kasy królewskiej, w związku z tym nasz zamek, jak wiele innych wybudowanych przez tego władcę, ma prawo nosić przymiotnik królewski. Łęczyca jest takim przykładem Kazimierza Wielkiego rządzenia, który zastał drewnianą Polskę, a zostawił murowaną. Te pięknie zachowane mury pamiętają wizyty trzech polskich władców: Władysława Jagiełły, Kazimierza Jagiellończyka i Zygmunta III Wazy. Ten pierwszy gościł tu 36 razy. Był tutaj u nas gościu na zamku Popasał, kiedy szedł na bitwę nad Grunwaldem i także kiedy z niej wracał, również zatrzymał się w Łęczycy. Tu także w jednym z pomieszczeń naszego zamku odbywali karę, a właściwie czekali na wykupienie rycerze zachodni, którzy brali udział w bitwie pod Grunwaldem. Już po zwycięskiej wojnie z Krzyżakami Jagiełło fundował tę gotycką świątynię, czyli Kościół Farny, pod wezwaniem Andrzeja Apostoła. Konsekrowany w 1425 roku do czasu Zygmunta Augusta pozostawał on pod opieką królewską. Obok Kościoła zachował się jeszcze ciąg murów obronnych, wzniesionych za Kazimierza Wielkiego wszystko tuż obok rynku, w którego centrum króluje oczywiście miejski ratusz. Początki, oczywiście, sięgające średniowiecza. To mamy relikty w starych tutaj piwnicach, murowane e, sklepienia, które się znajdują, a później, no niestety, został już tam e, przebudowany w klasycystycznym stylu w XVIII wieku. W obrębie starówki znajdziemy też podominikański klasztor z końca XIII wieku zamieniony na więzienie, dziś więzienie opuszczone, znane między innymi z filmu Wabank. A jak jesteśmy w Łęczycy, to musimy wspomnieć o diable, ale nie takim złym diable, tylko diable Psotniku, który wedle legend strzeże skarbu w tym zamku. O którego diabła chodzi? Oczywiście o Borutę. Ta legenda jest wciąż żywa wśród mieszkańców Łęczycy. Tak zdecydowanie mogę powiedzieć, że diabeł Boruta w dalszym ciągu funkcjonuje w świadomości Łęczycany jako ten demon żywy, wpływający na ich życie. I wiele osób potwierdzi, że miało spotkanie z diabłem, że on do dzisiejszego dnia robi im psikusy. Według legendy Boruta sobie wychodził grasować. Raz bardzo się znudził, miał ochotę na zabawę popitkę i, i taniec. Rogi chował pod czawkę, ogon gdzieś tam w spodnie, a widły w rękach. Na początku nikt się nie zorientował kim jest, przyjęto go dobrze, bawił się. No ale oczywiście w czasie zabawy, kiedy już się sobie podochodził i ruszył w tany, no bardzo często zdarzało się, że że kiedy diabeł wybijał chołupce i krzyczał hucha, prawda, i tańczył, no gdzieś ten ogon wymykał się ze spodni, widły wypadały. Zabytkowa i jedyna w swoim rodzaju archikolegiata w tłumie. Gdy wejdziemy na teren świątyni, baczne oko obserwatora może dostrzec tajemnicze wgniecenia. W jednym z kamieni, jak one powstały, istnieje kilka legend. Jedna z nich głosi, że zrobił je sam Boruta, bo zakochał się w jednej z okolicznych dziewczyn i ta poprosiła go, by nosił kamienie, więc Boruta kamienie nosił. Bo myślał, że buduje karczmy. Gdy okazało się, że zbudował kościół, chciał kościół zburzyć. Uderzył swoją wielką łapą, ale nie tak łatwo zburzyć kościół. Inna z legend mówi, że po prostu porwał archikolegiatę w Łęczycy i upuścił ją tu, 2,5 km od centrum. Jaka jest prawda? Nie wiadomo. Wiadomo natomiast, że w tych legendach musi być ziarno prawdy, bo Boruta za wszelką cenę pod postacią wiatru próbuje nas stąd przepędzić. Za wspólne oglądanie dziękuję Województwo Łódzkie.